Witam w nowym filmie. Dzisiaj trochę lokalnej eksploracji. Wracam na MTB. Trochę o nowościach w rowerze. No i aktualizacja moich planów związanych z tym, o czym wszyscy teraz mówimy i o czym wszyscy teraz myślimy. No dobra, to po wycieczce. Złamałem hak przerzutki. No, to dzisiaj będzie taki film z jazdy bez jazdy. Bo właśnie zaliczyłem zdecydowanie najgłupszą glebę w moim życiu. I podejrzewam, że nawet jakbym chciał to powtórzyć, to byłoby to nie do zrobienia. Klasyczne OTB. Przeleciałem przez kierownicę i dokonałem rzeczy naprawdę wyjątkowej, bo zrobiłem OTB stojąc w miejscu, nie jadąc. Nawet próbując to odtworzyć w głowie, żeby wam opowiedzieć, jak to się stało, nie jestem w stanie tego zrobić. Dojechałem do końca szlaku. Chciałem zawrócić, bo wiedziałem, że dojeżdżam do traktu. Chciałem zawrócić, więc obróciłem rower i jakimś cudem <laughs> przednie koło wjechało pode mnie. I jakimś cudem przeleciałem przez kierownicę. No. To z pewnością było zabawne dla kogoś, kto mógł na to patrzeć z zewnątrz. No i czym się zakończyło to OTB? Zakończyło się wyłamanym hakiem przerzutki. Także tyle jazdy na dzisiaj. Wyszedłem pojechać na lokalnej ścieżce, znaleźć coś nowego, parę kilometrów od domu. Więc nie zabrałem zapasowego haka. Nie będę skracał łańcucha, nie będę robił tutaj jednego biegu, żeby dojechać, bo jestem dosyć blisko domu. No ale to tak trochę Głupio. No miał być vlogowy odcinek, to będzie vlogowy odcinek. Chciałem tutaj pojeździć po tym lesie, który dla mnie jest nowy, mimo że mam go tuż pod domem. I poszukać właśnie fajnych ścieżek na jazdę na rowerze MTB. Ale powiedzcie mi, jak można przelecieć przez kierownicę stojąc w miejscu? Jak można tego dokonać? Uff, całe szczęście, że nikt się o tym nie dowie. To byłby taki obciach, masakra. No dobra, no ale to opowiem wam chociaż to, co chciałem wam opowiedzieć, żeby coś uratować z tego dnia. Tak swoją drogą to dobrze, że złamał się hak przerzutki, a nie uszkodziło ramy, czyli wszystko zadziałało tak jak miało zadziałać. Po to te haki przerzutki aluminiowe są takie, nazwijmy to, dosyć delikatne, żeby właśnie w czasie takiej arcyepickiej gleby, stojąc w miejscu, uratować przerzutkę i ramę, poświęcić tylko hak. No ale to opowiem wam właśnie o tym, co chciałem wam opowiedzieć. A pierwsza rzecz to są zmiany w rowerze. Zmieniłem mostek na krótszy, z oryginalnej 80 na 50. I tutaj od razu też podkreślę coś, co będzie dotyczyło wszelkich kolejnych zmian. To, że coś zmieniam w rowerze, to nie znaczy, że to, co miałem, nie działa, tylko najczęściej to znaczy, że chcę wypróbować coś nowego. Z tym mostkiem oryginalnym jeździło mi się bardzo dobrze. Przejeździłem z nim ultramaratony, na nic nie narzekałem. Natomiast chcę zobaczyć, jak mostek krótszy wpłynie na jazdę rowerem, czy faktycznie odczuję to, szczególnie na zjazdach. No i czy nie będzie to za bardzo przeszkadzało na podjazdach. Także to jest pierwsza zmiana. Druga zmiana to zdemontowałem manetkę blokady amortyzatora z przodu. Tutaj była manetka blokady amortyzatora. W efekcie tak rzadko z niej korzystałem, że stwierdziłem, że mogę ją zdemontować, bo jak jest jakiś długi, prosty podjazd, na którym blokuję amortyzator, to spokojnie mogę sięgnąć ręką do korony widelca i ten amortyzator zablokować. Oczywiście jak ktoś się ściga, jak ktoś jeździ jakieś maratony, jakieś zawody XC, no to ta blokada w manetce na pewno mu się może przydać. Ja w takich zawodach nie biorę udziału, więc nie ma takiej potrzeby. Więc to jest druga zmiana, zdemontowana manetka blokady skoku. No i największa zmiana to będzie zmiana napędu. No i zobaczcie, w momencie jak się wziąłem za zmianę napędu, to przy wyjściu na rower urywam hak przerzutki. W czasie, kiedy wy to oglądacie, to nowy napęd już się zakłada. Ze względu na to, że będę zmieniał na napęd Shimano, to wymaga to zmiany kół.
Więc będą nowe koła, nowy napęd i musiałem z tej lewej strony zrobić trochę więcej miejsca, usuwając tą manetkę bloka dyskoku, bo wskoczy manetka przedniej przerzutki. Czyli tutaj wrzucam napęd 2 na 12 i naturalnie pojawią się pytania, czy 1 na 12 mi się nie spisywał, nie sprawdzał. Spisywał mi się. Jestem w zasadzie bardzo zadowolony z zakresu przełożeń, z tego jaką prostotę oferuje taki napęd. Ale nie do końca jestem zadowolony z samego działania tego konkretnego napędu SRAM NX Eagle, więc to jest pierwsza sprawa. A druga sprawa, nigdy nie jeździłem w rowerze górskim z napędem 2 na 12, więc żeby móc tak naprawdę samemu sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ten napęd jest lepszy czy gorszy od 1 na, no to muszę po prostu taki napęd zainstalować, przejeździć z nim przynajmniej jeden sezon. Tak jak mówię, robię to głównie dlatego, żeby swoją świadomość rowerową bardziej podnieść. A druga sprawa to SRAM, ten NX w moim wypadku bywał zawodny. Bywał zawodny. To samo też miał Maciek, z którym jeżdżę ultramaratony, także no próbuję czegoś innego. Także to będą takie dosyć istotne zmiany w tym rowerze. A co dalej? No dalej mamy zmianę planów. Zmianę planów spowodowaną oczywiście tym, co się dzieje teraz w związku z epidemią. Teraz 15 marca miał odbyć się taki wyścig we Wrocławiu, pierwsza edycja, jeśli dobrze się orientuję, wyścig Gravel Attack. Tam miałem startować. No i został ten wyścig odwołany, także tutaj już jeden start odpadł. Kolejnym wyścigiem, w którym miałem startować, który Wam zapowiadałem, to była Pyra Trail w trzeci weekend kwietnia. Też został ten wyścig odwołany. No nie tyle odwołany, co przeniesiony na inny termin, na październik, także mam zamiar w tym wyścigu wystartować, ale będzie to dopiero w październiku. No i kolejny start w takim razie wygląda na to, że to będzie pierwszy start w tym sezonie, czyli Race Through Poland miał wystartować 9 maja. Oryginalnie. Na ten moment oczywiście wyścig nie jest odwołany. Mam nadzieję, że do 9 maja sytuacja już będzie w pełni opanowana i nie będzie tutaj żadnych problemów z tym wirusem i że faktycznie na Race Through Poland już będę mógł normalnie wystartować. No i wszystko wygląda na to, że to będzie pierwszy start w tym roku. Miał być trzeci start, będzie pierwszy. No ale nie ma tego złego, po prostu te starty, które się nie odbyły, które się nie odbędą, zastąpię na pewno jakimiś wypadami bikepackingowymi. W lesie jest cicho, bezpiecznie. Chyba że się przelatuje przez kierownicę, stojąc w miejscu.
Szkoda trochę tych wyścigów, ale mam nadzieję, że ten gravel attack też się odbędzie w innym terminie. Także kończę ten film, który rozpoczął się takim żenującym upadkiem. Prawdopodobnie był to pierwszy w historii film rowerowy nagrany w formie spaceru. Także jeśli nie docenicie mojej gleby, to przynajmniej docencie innowacyjność. Kończę, na razie. Dzięki za oglądanie. Jak wychodziłem z domu, to było jakoś inaczej zamocowane. Jakoś to inaczej wyglądało. No może to tak ma być.